Na Podkarpaciu w miejscowości Zasów znajdują się ruiny dawnego dworu Łubieńskich. To miejsce dziś niemal zapomniane, kryje w sobie historię świetności polskiej szlachty, tragedii wojny i opowieści, które wciąż żyją w pamięci mieszkańców. W tym odcinku przybliżymy Wam historię tego miejsca oraz tajemnicze legendy, jakie je otaczają.
Dwór w Zasowie powstał w osiemnastym wieku jako siedziba rodu Kuczkowskich. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku jego właścicielami zostaje rodzina Łubieńskich. Znana szlachecka rodzina przekształca majątek w centrum kulturalne i gospodarcze regionu. Witold Łubieński, jeden z najbardziej znanych właścicieli, zasłynął jako twórca szkółki drzew owocowych, która cieszyła się międzynarodową renomą. Dwór był otoczony rozległym parkiem w stylu angielskim, w którym znajdowało się pięć stawów. Do dnia dzisiejszego przetrwały tylko dwa z nich. Budynek zaprojektowany w stylu klasycystycznym był przejawem przepychu i elegancji tamtych czasów. Podczas drugiej wojny światowej dwór w Zasowie pełnił bardzo ważną rolę. Było to miejsce spotkań ruchu oporu. Jeden z ostatnich właścicieli, Alfred Łubieński, był oficerem Armii Krajowej. Niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został pojmany i zginął. Po wojnie dwór zostawiony na pastwę losu był opuszczony i niszczał, a dziś, jak widzimy, został tylko cień jego dawnej świetności. Dwór ten ma również wiele legend. Jedna z nich opowiada o duchu hrabiny, która zginęła w tragicznym pożarze. Według relacji świadków jej ducha możemy zobaczyć w ruinach pałacu, jak również w parku. Ludzie opowiadali, że widywali białą postać, która przechadzała się ścieżkami parku i korytarzami dawnego dworu. Jak wiele takich budynków w Polsce, również dwór w Zasowie ma swoją legendę o ukrytym skarbie. Według tej historii rodzina w obawie przed wojną zgromadziła kosztowności i złoto i ukryła je w tych piwnicach. Po wojnie wielu śmiałków i poszukiwaczy próbowało odnaleźć ukryty skarb, jednak bezskutecznie. Do dnia dzisiejszego ta historia jest tylko legendą, a ukryty skarb może wciąż się tutaj znajduje.
Inna legenda mówi nam o klątwie rabusiów. Według tej legendy na początku dziewiętnastego wieku grupa rabusiów chciała napaść na posiadłość, jednak zostali pojmani. Przed śmiercią przeklęli dwór oraz jego mieszkańców i od tamtego momentu miało tutaj straszyć. Park otaczający dwór w Zasowie dawniej był miejscem spotkań i spacerów. Dziś zarasta roślinnością i skrywa również swoje tajemnice. Według legend widywano tutaj dziwne świetliki przemykające nocą postacie i słyszano różne dziwne, dobiegające z parku dźwięki. Dwór Łubieńskich jest dzisiaj niemym świadkiem historii i choć popada w coraz większą ruinę, nadal przyciąga pasjonatów historii i lokalnych odkrywców. Jednak brak jakichkolwiek działań zabezpieczających ruiny doprowadzi do całkowitego ich zniszczenia. Takie miejsca jak to pokazują nam, jak bogata jest historia naszego regionu i historia ludzi, którzy tutaj mieszkali. Musimy dbać o takie miejsca, bo są one namacalnymi świadkami tamtych wydarzeń. Są one historią, którą możemy poczuć i dotknąć na własnej skórze. W takie miejsca powinniśmy zabierać dzieci, by zarazić ich pasją do historii. Jak mogliście usłyszeć, jesteśmy w ciekawym miejscu. Tu mamy ten staw, który się ostał. Jeden oraz drugi. Stawów wokół tego dworu było pięć, a reszta jest zasypana. A tam mamy właśnie dwór. Stoi on już praktycznie na terenie szkoły. Park jest bardzo stary. Są w nim właśnie okazałe dęby. Szczególnie ten jeden tam. Nie wiem, czy go widać, ale jest naprawdę ogromny. Ktoś widać o ten park dba. Jest on ładnie wyczyszczony. Powycinane są różnego rodzaju krzaki. Chciałbym uzyskać zgody właściciela terenu. Muszę znaleźć, kto jest właścicielem, bo chcę uzyskać zgody na wykrywacz metali w tym miejscu, w tym parku. Nie interesuje mnie sam dwór, a, a park, ponieważ mam pewne informacje, co w tym parku się znajduje. Jeżeli na razie nie mogę Wam więcej nic powiedzieć, jednak jeżeli uda nam się uzyskać zgody, To pojawią się też odcinki z kopania tutaj. Zaprosimy również chłopaków z Łopatowanie Ziemi, których serdecznie pozdrawiam. I przeczeszemy ten park w poszukiwaniu ciekawych rzeczy i opowiem wtedy Wam ciekawą historię. Jak mogliście usłyszeć, dwór, jak również park skrywa wiele legend o duchach, o skarbach. Wiele jest opowieści o tym miejscu. A ja Wam teraz pokażę króciutko tylko te ruiny. Jak możecie zobaczyć, my jesteśmy w tym momencie od tyłu. Są tu takie filary dostawione do murów. Tutaj widać, jak one są dostawione. Wejście do pałacu, do dworu było od strony szkoły. Mam już nowego drona, puściłem go Wam, ale niestety jest tak duży wiatr, że są tylko chyba dwa ujęcia. Tu jesteśmy w środku, za nami było główne wejście. Jesteśmy na parterze, tylko jak widzicie, piętro się zawaliło i jesteśmy dość dużo wyżej. Tu widać wejście. Jesteśmy w korytarzu. Na prawo i na lewo były sale. Tam możecie zobaczyć okna, w których ma się ukazywać duch hrabiny. Takie historie są fajne, ponieważ opowiadają nam, dodają takiego dreszczyku emocji w takim miejscu, tajemniczości. Tu mamy kolejne pomieszczenia i zapadniętą piwnicę. Tu za bardzo nie ma co pokazywać, jednak pokażę Wam piwnicę. Jest ciekawe, że te ruiny naprawdę skrywają wiele skarbów, ale skarbów o wartości niematerialnej, a historycznej. Takie miejsce jak to zostało wybite, bo ktoś widział, że dalej są piwnice i tak jak mówiłem, poszukiwali skarbu. To również jest efekt kopania kogoś, kto czegoś tutaj szukał. Już Wam pokażę to bliżej.
To jest typowe miejsce. Tego nie wykopało zwierzę. Ktoś tutaj coś szukał. Również w tym miejscu, jak możecie zobaczyć, ta wybita dziura, bo wejście do tej części piwnicy było z innej strony. Zresztą patrzcie na to. To nie jest skutek erozji. To wszystko jest wybite kilofami, młotkiem. Erozja naturalna wygląda tak jak tutaj, gdzie spadają po prostu cegły. A tu ewidentnie ktoś czegoś szukał. No, szukał złota z legend. Tu mamy to zapadlisko z góry, które wam pokazywałem. Te piwnice nadal ciągną się w tamtą stronę. I chciałbym wam tu jeszcze pokazać jedną rzecz. Jest to piękny stary hak na suficie. Takie haki widywałem w dworach, na których w tych, na tych hakach wisiały lampy. Lampy naftowe. W późniejszych czasach wieszano na nich już lampę elektryczną. Jednak tu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wisiała lampa. Jak ktoś wchodził do piwnicy, zawieszał sobie lampę i mógł tutaj działać. To mnie ciekawi, bo nie jest to okno, a może być to jakiś system dawnej kanalizacji. Tego nie jestem pewny. Uwielbiam takie piwnice, ponieważ nawet nieraz przeglądając tak pobieżnie ziemię, odnajdywałem monety, krzyżyki, różne medaliki, najróżniejsze rzeczy, łyżki. Właśnie tylko przeglądając wierzchnią warstwę ziemi. Tak jak wspominałem, jeżeli nam się uda uzyskać pozwolenie na badania wykrywaczem metali tutaj w parku, opowiem Wam fajną historię i poszukamy pewnych rzeczy z różnych epok, z osiemnastego wieku, z dziewiętnastego wieku, z drugiej wojny światowej. Także byłoby to fajna seria w połączeniu właśnie z chłopakami z Łopatowania Ziemi. Na ich kanał Was serdecznie zapraszam, jak również na kanał Krakowski Uśmiech, który Wam opowiada o życiu w takich dworach na podstawie książek i filmów. Bardzo fajne kanały edukacyjne, a nie promujące patologię, jak w dzisiejszych czasach. A my wejdziemy tam. Pokażę Wam tylko te piwnice.
Tu jest dość duża już ta komora. Takie zabytki jak te mają naprawdę ogromną wartość historyczną. Małymi nakładami finansowymi moglibyśmy troszkę odgruzować ten teren, zostawić to nawet w takim stanie, jak jest teraz, jednak pokazywać to młodym, pokazywać to ludziom, żeby ich zaciekawić historią. Jeszcze sobie wejdziemy do tamtej komory, bo w tamtej w sumie nigdy chyba nie byłem. Jest ona dość ciasna. O! I tu będąc w tej komorze, już w tym miejscu kolejna ciekawa rzecz, czyli stary, oryginalny, ponad dwustuletni zawias do drzwi. I w tym miejscu mamy kolejną sprawę z dewastacją. Doły, które tutaj są, dziura pod okiennicą, dół i powybierane cegły z tego miejsca świadczą o tym, że ktoś czegoś tutaj szukał. I zobaczcie, w tym miejscu jest wybrana ziemia i powyciągane cegły. Tu mamy dość duży wykop, tego tak na nagraniu nie widać. Może wejdę. Widzicie? Praktycznie po pas ten wykop w tym miejscu. I również głęboki wykop, powyciągane cegły i cegły przerzucone na tą część pomieszczenia. Ewidentnie ktoś tutaj czegoś szukał. W każdym rogu wykopy świadczą o tym, że ktoś miał informację, jak dawniej chowano różne kosztowności. Właśnie według różnych podań, w różnych, nawet za czasów wojny, jak uciekali Żydzi czy mieszkańcy, to w rogach piwnic właśnie zakopywali różne, różne kosztowności. No i tu niestety dochodzi do aktu wandalizmu. Ktoś wykopuje i poszukuje legendarnego złota. Złota na dziewięćdziesiąt procent tu nie ma, jednak takie legendy działają na psychikę ludzi, którzy chcą się szybko wzbogacić. Jednak no, są to według mnie, jeżeli chodzi o ten budynek, są to tylko legendy. A jeszcze ciekawostka, wiecie jak dawniej robiono zaprawę murarską? Jeszcze w czasach średniowiecza, kiedy nie było cementu przecież, brano piasek, wodę i wybijano jajka.
I tak tworzono właśnie zaprawę do murowania. Nie polecam wchodzić do takich miejsc, jeżeli nie jesteście, nie znacie ich, nie jesteście ich pewni, bo na to sklepienie nadal napierają tony gruzu, które są u góry. Sklepienie powinno wytrzymać naprawdę bardzo dużo, jednak no, jak widzicie, czasem się to wali. My już wychodzimy. Tak wyglądają właśnie eksploracje takich miejsc. Także zapraszam Was do subskrybowania kanału, żeby nie pominąć różnych ciekawych odcinków. I zapraszam Was do obejrzenia kolejnych z takich właśnie ciekawych miejsc naszego regionu, ale również całej Polski i Europy.
Dwór Łubieński w Zasowie to nie tylko miejsce zniszczone przez czas, ale także pełne opowieści, które warto pielęgnować i przekazywać dalej. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w tej okolicy, odwiedź to miejsce, by poczuć jego niezwykłą atmosferę i usłyszeć historie, które opowiadają mury. Dziękuję za wspólną podróż w czasie i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych opowieści z przeszłości.